Czy kije trekkingowe mogą zrobić różnicę? Z pewnością tak, o ile są dobrze dobrane. Jeśli dużo wędrujesz, rozważ model Pursuit Carbon Z od Black Diamond. Ich zaletą jest przede wszystkim niska waga, a przy tym duża wytrzymałość. Ergonomiczne uchwyty z naturalnego korka redukują zmęczenie dłoni, dzięki czemu sprawdzają się na dłuższych dystansach. Konstrukcja Z-Pole o stałej długości gwarantuje nam mały rozmiar po złożeniu i wygodne mocowanie do plecaka. Dużym plusem jest system blokowania na zasadzie sondy i łatwość składania. Wybierając się na wędrówkę w góry, nie zapomnij wziąć ze sobą kurtki awaryjnej. Model Fine Line Stretch Shell to lekka i pakowna opcja, którą zmieścisz do własnej kieszeni. Dwuipółwarstwowa membrana BD Dry o solidnych parametrach 10 na 10 sprawdzi się w razie załamania pogody. Laminowane zamki, wywietrzniki pod pachami i niezbędne ściągacze sprawiają, że kurtka to świetna propozycja marki Black Diamond w atrakcyjnej cenie.